Tadeusz Różewicz, Ojciec. Idzie przez moje serce stary ojciec. Nie oszczędzał w życiu, nie składał ziarnka do ziarnka, nie kupił sobie domku ani złotego zegarka. Jakoś nie zebrała się miarka. Żył jak ptak, śpiewająco z dnia na dzień. Ale powiedzcie, czy może tak żyć niższy urzędnik przez wiele lat? Idzie przez moje serce ojciec. W starym kapeluszu pogwizduje wesołą piosenkę i wierzy święcie, że pójdzie do nieba.